Ponieważ nie wszystko, co pochodzi ze śruty kukurydzianej, enzymów i wody, musi nazywać się burbonem, dziś zapraszam szanownych Państwa na coś, co w niektórych zakątkach naszego świata nazywa się chichą. Chociaż chicha to jest bardzo szerokie pojęcie, bo jest naprawdę mnóstwo napojów, nie zawsze robionych na bazie śruty kukurydzianej, nie zawsze robione w ogóle z kukurydzy. Czasami używa się kukurydzy surowej, niesuszonej, nieśrutowanej. Często zdarza się, że pije się taki napój w trakcie fermentacji, na świeżo. Jest on lekko słodki, dlatego że drożdże i bakterie, które przerabiają często taki nastaw, jeszcze nie zdążą całego cukru przejeść. W moim przypadku będzie to taka czicza zrobiona ze śruty kukurydzianej, enzymów i wody. No i będzie prawdopodobnie odfermentowana prawie do zera. Chociaż przy pomiarach okazało się, że zostało tego ekstraktu jeszcze 2 BLG, ale zakładam, że to już jest koniec fermentacji. Zresztą żadnych cukrów w zasadzie w tym napitku już nie czuć. Tradycyjnie wykorzystywane enzymy do wykonania takiej chiczy to enzymy z ludzkiej śliny. Ludzka ślina zawiera amylazę, no i przez to jest najprostsza do wykorzystania. Oczywiście ja nie <laughs> będę wykorzystywał, przynajmniej tym razem, takiej ludzkiej amylazy do tego, żeby skrobie podzielić na cukry fermentowalne dostępne dla drożdży. Natomiast są już komercyjne zastosowania takich sposobów. Jeden z amerykańskich browarów Dogfish Head pokusił się o to, żeby taką tradycyjną peruwiańską chichę zrobić na szerszą skalę. No i <laughs> pracownicy browaru ścigali się w tym, kto więcej takiej kukurydzy <laughs> przerobi na taki zaczyn do przefermentowania nastawu z kukurydzy. Było to robione, zdaje się, już dwukrotnie. Niestety nie wiem, <laughs> jak ta czicza smakowała. Nie miałem do niej dostępu. Nie widzę, żeby była powtarzana. Ostatnie informacje, zdaje się, są z 2018 albo 2019 roku na ten temat. Jeżeli ktoś z szanownych Państwa chciałby więcej dowiedzieć się na temat chiczy, to oczywiście zostawiam tutaj w linku opis, jak zwykle z Wikipedii, bo akurat tam dosyć sporo jest na ten temat napisane i po nazwach użytych w tym artykule łatwo będzie dotrzeć do kolejnych artykułów na temat tych różnych rodzajów chiczy. Taka tradycyjna chicha, jeżeli w ogóle jest napojem alkoholowym, to jest napojem niskoalkoholowym, zawiera gdzieś około 3% alkoholu. Oczywiście w trakcie fermentacji, jeżeli jest pita, to tego alkoholu jest dużo mniej. Są też takie chicze, które są po prostu napojami z gotowanej kukurydzy I ta fermentacja albo nawet nie zaczyna się, albo jest spontaniczna, no albo po prostu jest tylko, tak jak część naszych piw bezalkoholowych, tylko inicjowana i później w trakcie tej fermentacji tą chiczę się pije. Podobnie jest z naszym podpiwkiem na przykład, że można go wypijać w trakcie fermentacji i ta słodycz jest cały czas wtedy dostępna również dla nas. Ja oczywiście chciałem również zrobić coś podobnego z tym, że to piwo kukurydziane, chicha z kukurydzy, chciałem, żeby była wytrawna. Nie chciałem, żeby tych cukrów zostawało dużo, nie chciałem też, żeby była mocno alkoholowa i w zasadzie w tej chwili mogę powiedzieć, że ten napój, który mi wyszedł, to jest coś takiego jak cydr z kukurydzy. Barwa jest bardzo podobna, w tej chwili jest ciągle mętna. Fermentacja trwała 6 dni w około 20 stopniach. Chciałem też, żeby w związku z tym, że kukurydza może nie jest jakimś takim wybitnie aromatycznym zbożem, dlatego chciałem użyć drożdży, które miały wnieść takiej trochę pieprzności, trochę takiej przyprawowości. Użyłem Safale T58. Niestety z bólem serca donoszę, że jakoś szczególnie dużo tej przyprawowości do samego napitku te drożdże nie wniosły. Jest on rzeczywiście mocno wytrawny, trochę kwaskowy, oczywiście nie czuć alkoholu. Jest taki mocno odświeżający, no tak jak taki lekki cydr. Chociaż nie czuć takiej owocowości, czuć tą nutkę kukurydzy, może trochę tej przyprawowości też się gdzieś tam przedostało. Być może w trakcie leżakowania po fermentacji jeszcze coś tam nowego się pojawi, dlatego że ja część drożdży, które w kegu zostawiłem, odstrzeliłem, czyli osady po fermentacji w kegu, w którym nie zastosowałem rurki, która pływa na górze, tak jak przy fermentacji ciśnieniowej z reguły się stosuje. Ja w tym przypadku takiej rurki nie użyłem. Jest oczywiście na kanale już film na temat pierwszej fermentacji ciśnieniowej w browarze i tam taką rurkę użyłem po chmieleniu na zimno. Wtedy to piwo jest rzeczywiście czyste, klarowne, natomiast nie ma dostępu do drożdży, które znajdują się na samym dole. Tym razem fermentowałem w takim kegu tradycyjnym razem z tą rurką, która jest w Corneliusie do samego dna. Dlatego po 6 dniach fermentacji byłem w stanie drożdże odzyskać. W czasie fermentacji one oczywiście pod ciśnieniem pracowały i po odstrzeleniu wylądowały w zdezynfekowanym słoiku. No i teraz czekają na kolejną warkę w lodówce. Coś, co zrobiłem, wydaje mi się nie do końca korzystnie dla tego piwa albo dla fermentacji i później spożywania z tego kega, to to, że nie pozwoliłem temu filtratowi dobrze się oczyścić. Jednak tej takiej mąki kukurydzianej, tych części stałych po filtratorze powinienem jeszcze tą przed fermentacją w czasie filtracji jeszcze kilkukrotnie zawrócić ten płyn, tą brzeczkę kukurydzianą, żeby była jak najbardziej czysta, jak najbardziej klarowna, żeby później te cząstki chmielin, cząstki kukurydzy nie przedostały się później do fermentacji, bo zdaje się, że dzięki temu <laughs> dosyć ciężko się klaruje w tej chwili ten napitek. Jak wspomniałem, użyłem również do tego odrobinę chmielu, trochę po to, żeby jakby nieco urozmaicić ten smak, również dlatego, żeby ten napój jednak nieco to piwo przypominał, żeby można było go bardziej porównać właśnie z piwem niż z czymkolwiek innym. <laughs> W efekcie bardziej porównuję to do chmielonego cydru, jednak przez to, że zastosowałem ten chmiel w jakiejś części, chociaż przypomina w założeniu takie piwo kukurydziane. Użyłem chmielu puławskiego, 20 gramów na w sumie 18 litrów tego wyszło już gotowego. Jeżeli chodzi o sam przepis, o sam zestaw surowców, jaki użyłem do przygotowania tej chiczy, to oczywiście jest on w opisie podany. Tutaj w dużym skrócie powiem, że użyłem 4 kg śruty kukurydzianej, użyłem alfa-amylazy i glukoamylazy w takich ilościach, które producent zaleca do tego, żeby łańcuchy skrobi z kukurydzianej pociąć na te cieńsze, mniejsze ogniwa, takie, które są dostępne dla drożdży, na cukry prostsze. Używałem wody, która jest z osuszacza, czyli to jest woda miękka, woda, która nie posiada praktycznie żadnych minerałów w sobie. Nie mogę powiedzieć, że to jest woda destylowana, natomiast postanowiłem ją zbierać właśnie dlatego, żeby sprawdzić w takiej sytuacji, jak zachowa się piwo przy fermentacji i jaki będzie smak z takiej miękkiej wody, nie wody marketowej, nie wody ze studni, tylko z takiej, która jest łapana z powietrza, powiedzmy. I jeżeli chodzi o samo zacieranie, ponieważ nie miałem słodu kukurydzianego, a nie chciałem używać słodu jęczmiennego bądź pszenicznego, używałem amylaz z ampułki, czyli amylaz pochodzących z bakterii albo z pleśni. Te amylazy mają zakres pracy, najlepszy zakres pracy w okolicach 85 stopni, jeżeli chodzi o alfa-amylazę i około 60 stopni, jeżeli chodzi o glukoamylazę, więc po prostu wrzątkiem została ta kukurydza zalana, nawet została przegotowana przez chwilę albo podgrzana jeszcze, bo nie doprowadziłem do samego gotowania, tak żeby mniej więcej do tych 90 stopni ten zacier doprowadzić i potem dodałem alfa-amylazy. Po schłodzeniu po około 2 godzinach dodałem glukoamylazy. W czasie wysładzania dodałem również tej wody, która była z tego osuszacza, czyli miękkiej wody. I w efekcie otrzymałem brzeczki przed gotowaniem. Otrzymałem brzeczkę o ekstrakcie 9 Brix. W czasie gotowania dodałem 20 gramów chmielu puławski i po tym gotowaniu uzyskałem brzeczkę o ekstrakcie 11 Brix. Wyszło jej około 18 litrów. W tej chwili gotowego piwa mam trochę mniej, dlatego że tego osadu Ku mojemu <laughs> zdziwieniu i ubolewaniu niestety zgromadziło się dosyć sporo. Drożdże zostały uwodnione, ponieważ używałem sucharów, zostały najpierw uwodnione i potem dodane na fermentację do brzeczki o temperaturze 13,7 stopnia Celsjusza, po czym zostały przeniesione do pomieszczenia, gdzie było około 20 stopni, więc zakładam, że około 21-22 stopni fermentacja przebiegała w takiej temperaturze. 5 dni fermentacji, fermentacji ciśnieniowej. Fermentacja ciśnieniowa przebiegała pod ciśnieniem 1,5 bara. Poprzednim razem to ciśnienie było troszeczkę niższe. Pomyślałem jednak, że to piwo, ponieważ miało być piwem lekkim, to może fajnie będzie, że jeżeli będzie bardziej wyżej nasycone. Dlatego fermentację przeprowadzałem pod wyższym ciśnieniem. Przed samym odstrzeleniem drożdży piwo zostało schłodzone i to ciśnienie z 1,5 bara na blowtie'u spadło do, a w zasadzie na manometrze, który jest przy blowtie'u przytwierdzony, spadło z 1,5 bara do 1 bara. Dwutlenek węgla, który był w tej części nad piwem, nierozpuszczony jeszcze, rozpuścił się w piwie, ciśnienie spadło, no i nasycenie wzrosło w tym czasie. Nie było to piwo przegazowane, chociaż powiem szczerze, że po jakiejś chwili piany praktycznie w ogóle nie ma, czyli piana pojawia się w trakcie nalewania, natomiast po jakichś 5 minutach, powiedzmy 10 minutach ta piana już praktycznie zanika do zera. Po tym pierwszym doświadczeniu uważam, że jest to fajna baza, to piwo kukurydziane jest fajną bazą do tego, żeby używać innych aromatycznych odmian chmieli, używać również drożdży, być może drożdży weizenowych. Myślę, że mogłoby to fajnie zagrać w związku z tym, że to piwo jest naprawdę bardzo wytrawne, no a ta jakby oszukana pełnia będzie pojawiała się z tego, co wyprodukują drożdże. Sądzę, że pokuszę się również na inne wariacje na temat takiego piwa kukurydzianego. Kto wie, czy nie takiego fermentowanego również takim zaczynem przemielonym przez usta starej Indianki. Kto wie, kto wie. Natomiast sądzę, że może być to fajny napój orzeźwiający, fajny napój chłodzący na ciepłe dni, które idą, fajny napój niskoalkoholowy, niejako w zastępstwie takiego cydru, który ja również w piwnicy mam, który robię, który też lubię. Polecam szanownym Państwu, idzie czas na kukurydzę cukrową, która będzie u nas dostępna. Kukurydza nie jest zbyt droga. Nawet zdaje się, że z takiej kukurydzy robionej na popcorn, bez żadnych dodatków, oczywiście bez soli, bez masła, jest taka kukurydza również dostępna, można kupić sobie ją w markecie. No tylko problem później ze śrutowaniem ewentualnie może być takiej kukurydzy, bo nie każdy śrutownik taką kukurydzę uciągnie. Ale jeżeli chodzi o taką surową, świeżą kukurydzę, <laughs> do której później należy dostarczyć amylazy, choćby z naszej śliny i w ten sposób wykorzystać ją w tradycyjny peruwiański sposób. Fajny eksperyment. Pozdrawiam szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.